Trochę się tak na taką niezależność chciał wybić prezydent tym wystąpieniem dzisiaj w Sejmie?
Ale właśnie wolałbym, żeby tak nie było, dlatego że prezydent wybija się na niezależność, a prezydent powinien być niezależny, co nie oznacza na przykład tego, że nie jest w przyjaznych e, stosunkach z jakąś właśnie, z której wyrósł, oczywiście, ale niezależny musi być.
Jasne. W relacjach, tak, z formacją, która go do tych wyborów, tak, wystawiła.
Natomiast wydawało mi się, że tymi wszystkimi przemówieniami poprzednimi prezydent tą niezależność budował. I one były bardzo dobre, szczególnie dotyczące roli, po, tak, roli Polski, to z jedenastego listopada na przykład.
Te dotychczasowe kroki, tak?
Przecież to było, przecież to było yy, dwa dni temu?
Wyśmienite to wystąpienie, tak.
Czy nie, to było wczoraj po prostu.
Tak.
Yy, i, I w związku z czym to przemówienie prezydenta mnie zaskoczyło. Zobaczymy, co będzie dalej.
I ten list nawet do tego, do O N R-u jako organizatorów Marszu, prawda, Niepodległości.
List. Rozumiem, że to raczej był list do młodych ludzi, którzy tam byli.
Tak.
List, list był bardzo dobry i, i taki właśnie list powinien być.
Do żarliwych serc, jak mówił, prawda? Tak.
E, mam też nadzieję, że już za rok pojawią się na nim i przedstawiciele rządu, i przedstawiciele prezydenta, albo i premier, i prezydent także, bo nie widzę powodu, dla którego tak by nie miało być. To jest święto narodowe.
Ale pan, zapytam jeszcze, panie doktorze, a zauważył pan pewną taką zmianę jakościową jednak w organizacji samego Marszu Niepodległości w Warszawie? Bo jednak tak, a tej policji nie było tak y, widać, prawda?
To policja, tak.
Służby porządkowe no, były świetnie zorganizowane, być może no, trochę na doświadczeniu już bazowały, ale nie było tych zadym. Ale co widzimy w telewizji? Telewizja publiczna pokazuje od, y, wszystkie te ekscesy, incydenty, zadymy od dwa tysiące dziesiątego. Tym się otwierają dzienniki T V P Info. Taki widz niezorientowany nie wie, kiedy to się wydarzyło. Małe znaczki wskazujące na rok zadym, a, a na końcu dowiadujemy się, że ten marsz przebiegł w spokoju, godnie, były race incydentalne takie zajścia. Jeżeli mówimy o siedemdziesięciu tysiącach uczestników, no to mogą, to mogą zawsze się wydarzyć, wszędzie i zawsze. Ale jak pan ocenia, co się zmieniło? Skąd ta taka, no i być może trochę refleksji do tego doszło, trochę doświadczenia, ale, ale to było znacznie godniej i znacznie lepiej no, przygotowane też.
No po pierwsze to jestem pełen szacunku dla organizatorów Marszu Niepodległości, bo zrobili to bardzo dobrze. Po drugie, sposób organizacji jest ważny, bo pokazuje, że tam się wykluwa organizacja po prostu. To zawsze kościelne wydarzenia publiczne zawsze miały taką ochronę swojej straży kościelnej, co świadczyło o sile organizacyjnej Kościoła. O tym, że ludzie nie tylko przychodzą się modlić, ale także społecznie chcą popracować. To samo działo się na, i dzieje się na demonstracjach i innych imprezach publicznych Solidarności. Teraz narodowcy pokazują, że nawet nie teraz, już wcześniej, że się uczą, że wiedzą, że samoorganizacja, ochrona, bezpieczeństwo ich ludzi jest rzeczą bardzo ważną.
Że się szybko uczą.
A z drugiej strony to po prostu widzę to, że nikt nie wydał rozkazu policji, żeby prowokować tak, jak to było w poprzednich latach.
No, ale poseł Winnicki jednak przypomniał, że może dlatego było tak spokojnie, dlatego nic się nie działo, że, że jednak już na, na czele resortu bezpieczeństwa wewnętrznego, bezpieczeństwa nie stoi Bartłomiej Sienkiewicz.
Oczywiście. No, to pewnie Winnicki wie lepiej, ale y, po pierwsze Marek Biernacki jest człowiekiem i Solidarności, niby Sienkiewicz też, a Biernacki też jest y, człowiekiem Kościoła, ale no można powiedzieć, jest Platforma, ale jest uczciwy. Y, ale myślę, że to nie to decyduje. Decyduje wyłącznie to, że PiS wygrał wybory. Teraz prowokacja policyjna mogłaby oznaczać, że PiS wszystkich wyrzuci po prostu z tej policji, więc oni, myślę, sami we własnym interesie postanowili, że jeżeli nawet byłyby wytyczne polityczne, żeby coś poprowokować, bo one były jasne w poprzednich latach, to teraz policji, policja tego by nie przyjęła we własnym interesie. Dla mnie wiedziałem, że tak będzie.
Autodyscyplina, taka samodyscyplina trochę, tak?
Tak, no, pierwsze decyzje policyjne, prawda, że nie wyślemy tam wielu tysięcy policjantów, tylko damy dużo mniejszą ochronę. A przede wszystkim przecież pokazywaliśmy i to nasi ludzie robili, a, jakie prowokacje dopuszczała się sama policja przecież. I tam niektóre zdjęcia no, wręcz były no, no, no śmieszne, jak pokazywano grupę cywilnie ubranych policjantów, do których przybiega cywilnie ubrany policjant, tylko nie z tej jednostki, nie z tego miasta, oni chcą po prostu go pobić. <laughs> On musi krzyczeć, że ja też jestem od tego tam ma inny, jest z innej jednostki. Więc to dość jasne to wszystko było, ale nie musimy do tego wracać.
Też jestem policjant.